Kropla za kroplą. W takim rytmie upłynęła tegoroczna edycja Wampiriady, cyklicznego wydarzenia organizowanego przez Niezależne Zrzeszenie Studentów Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Jak co roku studenci tłumnie oddawali krew dla potrzebujących. W dniach od czternastego do siedemnastego grudnia Wydziały Historii, Fizyki oraz Filologii Polskiej i Klasycznej U A M stały się swoistym centrum krwiodawstwa.
Przede wszystkim jest to akcja organizowana przez studentów dla studentów razem z, w porozumieniu z Centrum Krwiodawstwa. Ta wampiriada także jest, odbywa się na wydziałach. Jest ona i stacjonarnie, i w krwiobusach, więc mamy udostępniane sale na wydziałach. Studenci czują się komfortowo, ponieważ są wtedy w swoim środowisku.
Ilość zainteresowanych Wampiriadą wskazała, że studenci są naprawdę chętni do pomocy. Na oddanie krwi zdecydowało się aż sto czterdzieści pięć osób. Wielu uczestników zrobiło to po raz pierwszy, jednak nie zabrakło też prawdziwych weteranów. Oni wiedzą najlepiej, że odrobina bólu na początku to zapowiedź dużej radości, która płynie z krwiodawstwa.
To jest mega fajne uczucie, że możesz komuś pomóc i najchętniej ja bym też się dowiedziała, czy jednak ta moja krew poszła, żeby kogoś uratować. I myślę, że teraz jest taki świąteczny czas i to fajnie naprawdę mm, zrobić coś dla kogoś i też samemu ma się taką świadomość, że się coś od siebie dało.
Bycie honorowym krwiodawcą wiąże się z licznymi korzyściami. Oprócz własnej satysfakcji, dawcy otrzymują torby pełne czekolad i innych przysmaków. W Poznaniu nie brakuje też miejsc, których właściciele chętnie wspierają i nagradzają tak pomocnych ludzi.
Jak najbardziej jesteśmy na tak. Uważamy, że krwi jest cały czas za mało i żeby zachęcić ludzi do oddawania krwi, no to wprowadziliśmy tutaj zniżkę w naszym lokalu dwa złote na piwo.
Danie czegoś bezinteresownie od siebie to najlepsze, co możemy zrobić dla drugiego człowieka. Oddanie krwi to mały gest, który ma wielkie znaczenie. Pamiętajcie, każda kropla się liczy. Następna edycja wydarzenia już wiosną. Dla Kuriera Akademickiego Joanna Jechura.